Obcinanie psich pazurów krok po kroku.
Pazury to martwe wytwory naskórka. Służą psom do kopania, do drapania, do biegania. Wewnątrz pazura znajduje się mocno ukrwiony i unerwiony rdzeń. Podstawowa pielęgnacja pazurów polega więc na kontroli ich długości i obcinaniu. Co słychać teraz, Lili ma je trochę za długie i szura mocno po podłodze. Zbyt długie pazury mogą doprowadzić do licznych urazów.
Jak prawidłowo obcinać psie pazury?
Do obcinania psich pazurów służą dwa rodzaje obcinaczek: w typie nożycowym lub gilotynowym. Ja dzisiaj będę głównie obcinała taką obcinarką, czyli w typie nożycowym. Pamiętajmy, że obcinając psi pazur powinniśmy kierować ostrze prostopadle do linii opuszek. Pamiętajmy również, aby nie urazić rdzenia, gdyż wtedy pazur może mocno krwawić i przede wszystkim boleć. Naciskamy na opuszkę palca, żeby były pazury. Na tym widać, gdzie jest miazga wyraźnie i gdzie jest martwy fragment pazura. Łapiemy za końcówkę, pamiętamy prostopadle do linii, zdecydowanym ruchem. Pamiętajmy o pazurach bocznych i pazurkach wilczych. I jest pięknie ucięty. Psie pazury obcinamy ruchem zdecydowanym. Ostrze ustawiamy prostopadle do linii opuszek. Starajmy się nie ciągnąć, gdyż wtedy psa może mocno boleć. Również starajmy się nie urazić macierzy, gdyż wtedy pazur może mocno krwawić i przede wszystkim boleć psa.
Podsumowanie. Pamiętaj, że psie pazury nie mogą być za długie, dlatego regularnie kontroluj ich stan. Jeśli z pazurami dzieje się coś niepokojącego, udaj się do lekarza weterynarii.
Pazury, pazury, psie pazury, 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 pazury.